Po ponad rocznym jeżdżeniu bez postojówek, no musiałem w końcu kupić je. Wybór padł na takie proste jakieś żarówki LEDowe, silikonowe, w oprawce silikonowej, fajnie, bo nie były plastikowe, nie były szklane, silikonowej. No mówię, fajne. Widać właśnie na tej jakby płytce PCB, czy to nie płytka jest, płytka. Pełno malutkich takich, no, tych diod. Ciekawe, nie byłem pewny, czy to będzie wystarczająca moc, ale z tego, co piszę, to są diody COB. Tak, to jest żarówka LED o oznaczeniu W5W T10.
Jestem już po wymianie starych, tradycyjnych żarówek, no takich wciskanych postojówek, na te silikonowe LEDowe. Na te silikonowe LEDowe. Tak, jeżeli nie świecą, wystarczy je przełożyć i podłączyć odwrotnie. No po prostu tymi jakby biegunami zamienić odwrotnie i zadziała. Na niebiesko miały świecić, lekko biały, taki zimny kolor niebieskawy, no i świeci. W nocy, no zobaczymy w nocy, będzie zupełnie lepiej niż teraz w dzień. Tu jest jeszcze niezamontowana żaróweczka. O, zobaczcie. Całkiem mocno. Całkiem dobrze to świeci, naprawdę.
Nieźle to świeci, naprawdę to jest w dzień na razie. Zobaczymy w nocy, ale podoba mi się to. Pobór prądu to jest 1 W, barwa światła Xenon Crystal Blue 8000 kelwinów, czyli takie dość niebieskie. Jest to zamiennik żarówek T10, W3W, W10W i inne podane poniżej tutaj w rogu. Szerokość żarówki na 11 mm, długość na 27, także jest to naprawdę odpowiednik takiej zwykłej, tradycyjnej żarowej, można powiedzieć, zwykłej żarówki. Dwie żarówki kosztowały 3 zł 65 groszy, także jest to dobra cena, no i świeci dość fajnie.
Jak Wam się takie filmy będą podobały, takie proste, no nie wiem, z wymiany jakiejś tam żarówki albo z zakupu żarówki jakiejś specjalnej ksenon czy coś, czy jakiś tam pseudo LED, to napiszcie w komentarzach, że chcecie takie filmy oglądać. No i tyle. Trzymajcie się.